Zalane łzami tam. Szczypie wszystko.
Popłakałem się, fizycznie się popłakałem.
No mnie wciąż mięśnie buzi bolą.
Jaki kurwa wielki człowiek. Wielki człowiek się popłakał. Pizda, nie.
<laughs>
Wielki, ale ma uczucia.
A, jak ten.
A.
Z zielonej... Nie, zielona mila? Tak, zielona.
Z Zielonej Góry, kurwa, ze szpitala.
<laughs> Z Zielonej Góry. Z Jastrzębiej.
<laughs>
Nie, to jak Jelenia Góra to była.
To to był szpital w Zielonej Górze? Lol. <laughs>
<laughs>
<laughs> Lol.
Ja pamiętam tylko tyle, że była jakaś góra, kurwa.
Pamiętam, że był szpital. <laughs>
A ale że w Zielonej Górze nagrywali?
Dobra, zamknij mordę, Latoszek, tak?
Latoszek, kurwa.
<laughs>
Ratosz.
Jezu, nie mogę. Latoszek.
<laughs>
Nazwali chłopa Latoszek, czaj.
Znowu.
<laughs>
Ratosz.
O.
O gol.
Latoszek. Poczekaj, ja sobie zbiegam ten. <laughs> Latoszek. Z dużej. Latoszek.
<laughs> Nie, nie mogę.
A wpisz Latoszek w Google.
<laughs> Nie wpisuję.
Wpiszę.
On pił chyba, on, on uzależniony od alkoholu chyba był, z tego co pamiętam. Czy to, albo od hazardu?
Lato.
Coś, czegoś, od czegoś był uzależniony.
Hazardu.
<laughs> Latoszek, kur.
Zamknij dziurę, Latoszek.
Latoszek, jesteś do wywalenia. <laughs> No co?
Multiver-, Multiverse of Madness, kurwa.
<laughs> Multiversum ma.
Jelenia Góra, Zielona Góra, kurwa.
Latoszek.
Zielona Góra.
Tak, kurwa, w Jastarni jeszcze się okaże, że nagrywali.
<laughs> Jest tak. Też góra. Znaczy się latarnia w Jastarni. O!
Bo tam nie było tej wieży? To w Jastarni, tak?
Wieży.
No w Zielonej Mili była ta wieża taka.
<laughs> Zielona mila teraz. To o czym my rozmawiamy wreszcie? O latoszku czy o kim?
Latoszek.
A to nie jest multiversum z Zieloną Milą?
<laughs> Multiversum. Albo zielone jest. No dobra.
<laughs> No, Latoszek, Zielona Mila. Wiesz, o co chodzi?
<laughs> Wiesz, gang gang. Ale podbił. Lecę. O, ty lecisz do tego. Dobra, to nie lecę.
A, bo chciałem wam